Wynoś mi się stąd!
Hej!
Nie zatrudniamy tu takich jak ty!
Przestań, co to ma znaczyć? Chcę rozmawiać z menedżerem, zawołaj go tutaj, już!
A, chcesz rozmawiać z menadżerem, tak?
Sprowadź go tutaj natychmiast!
Najpierw się umyj.
Koleś! Co ty robisz? Chcę gadać z menadżerem! Wow, bez kitu! Badzie.
Udało się!
Co? Co?
Nareszcie!
O, ziom, przestraszyłeś mnie!
Po tysiącleciach spędzonych w tej lampie, dzięki tobie wreszcie jestem wolny.
Mogę sobie życzyć, czego tylko chcę, tak?
Tak.
Co? <laughs> Nieźle.
Trzy życzenia, ni mniej, ni więcej, ale zaraz potem wracam do lampy.
Daj mi chwilę. Nie wierzę. Chwila. Czego sobie życzyć? Myśl, myśl. Już wiem! Wiem, czego bym chciał. Chcę dostać setkę nagich zdjęć Danny'ego DeVito.
<laughs> Co?
Mówiłem, że chciałbym dostać 100 nagich zdjęć Danny'ego DeVito.
Ziom, rozumiem, co mówisz, ale to jest...
Słuchaj, mówiłeś, że mogę sobie życzyć wszystkiego. Tak mówiłeś.
Przyjacielu, to prawda. Ale możesz mieć forsę, władzę, miłość, co zechcesz. Właściwie byłem pewien, że będziesz chciał odegrać się na tym gościu, który wyrzucił cię z restauracji.
Burak! Macie fatalną obsługę klienta. I wiesz co? Ja stąd spadam. Pa, pa.
Ej, zaraz, zaraz, nie idź nigdzie, koleś, koleś! Chyba się nie zrozumieliśmy. Jeśli nie wypowiesz życzeń, nie będę mógł wrócić do lampy.
Takie życie nie ma lekko.
Dobra, dobra, niech ci będzie, już kumam, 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 niech ci będzie. Dostaniesz dokładnie to, czego sobie życzyłeś. Co to było? 100 nagich zdjęć Danny'ego DeVito, tak? Bardzo proszę, są twoje.
Mówiłem, że jednak ich nie chcę.
Ale prosiłeś o nie.
Tak, a potem mówiłem, że już ich nie chcę, pamiętasz? Klient ma zawsze rację, zgadza się?
<laughs> Przyjacielu, ale właśnie wykorzystałeś jedno życzenie.
Więc chcę je zwrócić, mam do tego prawo.
Zwrócić? Co ty myślisz, że to supermarket? Nie przyjmujemy tu zwrotów, koleś.
Chcę gadać z menadżerem. Gdzie twój menadżer? Menadżer!
Ziom, spokojnie, spokojnie, wyluzuj, ja nie mam menadżera.
Halo! Menadżer! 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 Menadżer!
Witam. Jestem menadżerem tej korporacji. Jak mogę panu pomóc?
Chcę, żebyście mi zwrócili moje życzenie.
Oczywiście. Ginny, proszę zwrócić temu panu życzenie.
Ale ja nie mogę zwracać życzeń. Nie dam rady, nie mogę.
Rozumiem. W takim razie zwalniam cię.
Co?
<laughs> Nieźle!
Hej! Zaraz, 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 hej. Jak to mnie zwalniasz?
Odejdź, a jeśli musisz zostać, to przynajmniej nie denerwuj klienta. A więc jak mogę panu pomóc?
Chcę dostać setkę nagich zdjęć Danny'ego DeVito!
O, no weź!
Już się robi!
Wow. <laughs> Rewelka! Nawet nie masz pojęcia, za ile one teraz chodzą.
Mogłem po prostu dać ci pieniądze.
<laughs> Żartujesz? Nie masz nawet połowy tej forsy, jaką dostanę za te fotki.
<laughs> No dobrze, a jak wykorzysta pan ostatnie życzenie?
Rozglądam się właśnie za jakąś robotą.
Naprawdę.
Ta.
To ma pan farta. Bo właśnie mamy wakat.
Co?
Kogo szukacie?
Szukamy nowych dżinów.
Zaraz, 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 to jakieś żarty?
O, ale muszę zobaczyć pańskie CV.
Ha!
Ha!
Nie wierzę.
Bardzo proszę.
Ma przy sobie CV. Ten koleś ma CV.
Wow! Spełnia pan wszystkie nasze wymagania. Gratuluję.
Wchodzę w to!
Chwila, moment, przerwa. Co się tu wyprawia?
Masz tę pracę!
Tak.
Nie, nie. O nie. O, nie waż się.
Dżini, dżini, dżini. Od dzisiaj dżinem będę ja.
O nie. O nie! O nie. Ty! O nie, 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 nie.
Moje gratulacje! Bardzo proszę tędy.
O nie, nie, nie. Nie! Nie, to powinienem być ja!
Jestem dżinem, jestem dżinem.
Chyba klaunem!
Mhm.
Nie! Nie! Aaaa! Dokąd poszliście? Hej! Chcę iść z wami!